Natomiast jeśli chodzi o ten cały cyrk, który się dzieje, Alaska, spotkanie Trump-Putin, no to jest oczywiście taki teatr dla naiwnych, bo wiadomo, że wojna, która na Ukrainie się toczy od 3 lat, była dawno, dawno obmyślona, dawno zaklepana i dawno było wiadomo, co jak ona się skończy. O tym mówiłem chyba dwa miesiące po wybuchu wojny u Piotra Konczarowskiego, że wojna ma na celu podział Ukrainy, przejęcie dóbr Ukrainy przez korporacje zachodnie i oddanie oczywiście Doniecka i Ługańska Rosji. To był cel od początku ustawiony przez Amerykanów i Rosjan. A dlaczego tak się stało? To ja wam opowiem, co mnie spotkało w 18 roku. W 18 roku spotkałem się z takim rezydentem amerykańskim na Ukrainie, który mi już powiedział w 18 roku, że będzie wojna, że będą musieli podzielić Ukrainę, dlatego że przez ruskich nacjonalistów nie mogą przejąć gospodarki ukraińskiej. To jest bardzo proste. Wojny dzieją się tylko pieniądze i wybuchają tylko pieniądze. Natomiast jeśli o to chodzi, no to co do tego nie ma złudzeń, że tak się stanie i to powiedziałem 2 miesiące po wybuchu wojny. Tam było kilka etapów. Tam jeszcze mamy do czynienia z jedwabnym szlakiem i chcę tu wam znowu was rozśmieszyć, jako że rozśmieszacie mnie, że jestem pisarzem. No pisarzem to ja żadnym nie jestem, po prostu piszę z musu, bo nikt rzeczywiście nie sięga głęboko, tylko tak powierzchownie to, co dzieje się na świecie. Więc pisarzem nie jestem, ale też nie jestem żadnym politykiem, bo nie chcę się do tego, nie nadaję się do tego. I jeśli mówimy jeszcze o wojnie na Ukrainie, to mamy do czynienia z moją winą i wybuch, i tu, żeby was rozśmieszyć trochę, to ta cała wojna wybuchła przeze mnie oczywiście, no bo to ja zaprosiłem w 14 roku do Polski Hong Song-binga, który w Sejmie zaproponował jedwabny szlak do Polski. Oczywiście ustami Macierewicza w Stanach Zjednoczonych, który powiedział, że nigdy nie dopuści do jedwabnego szlaku do Polski, w Polsce, do Polski. Chociaż Hong Song-bing powiedział, słuchajcie, to jest wasza jedyna szansa, żebyście naprawdę mieli rozwój i wyszli z tego wszystkiego. I on miał rację. Ten jedwabny szlak do Łodzi, gdybyśmy przejęli wtedy, wbrew interesom amerykańskim, to byśmy, wyobraźcie sobie, jaki byłby rozwój. Wszystkie pociągi jadą z kontenerami do Łodzi w ciągu 3-4 dni. Kontener kosztuje nie 2-3 tysiące dolarów, tylko 600-700 dolarów. My mamy bazy przeładunkowe, mamy transport, nie nadążamy z produkcją żywności do